Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Dead Space. Ostatnio mieliśmy pójść do naszej Nicole, która jest prawdopodobnie za tymi drzwiami. Tego nie jestem pewien. Nasz wskaźnik wskazuje, że... Wskaźnik wskazuje, tak, masło maślane, ale co tam. Żeby iść tutaj, więc zgaduję, że tu właśnie będzie. Nie, nie, to dobra, jeśli tak wygląda nasza Nicole, to znaleźliśmy ją, ale to raczej nie ona. Ja chcę, żebyś umarł. Umrzyj. Dziękuję. Nie, jeszcze jedna, cholera.
Isaac? Is that really you?
Ona, czekaj, czekaj, amunicja. Amunicja ważniejsza.
I never thought we'd be together again. God, I'm so sorry. I'm so sorry for what I did. I never wanted to hurt you. You need to get it back now, Isaac. You can pilot the shuttle remotely from here. <sighs> Make us whole again. Make us whole again.
No dajcie mi zapisać. Nie mogę? Boże, dobra, kliknę.
Isaac, what the hell are you doing? You're making a big mistake. This is not over.
Czy teraz wreszcie mogę zapisać? Proszę. No, jak to w pogotowiu? Cholera! Cholera! No co jest? Cholera, no! Wytyfy, co to ma w ogóle być? Czemu? Ja chcę zapisać. Zrobiłem piękne trzy obroty mówiąc cholera, dobra, działa. Działa. Jeśli save point nie działa, zróbcie trzy obroty krzycząc cholera! Poczekajcie 10 sekund i wszystkie wasze problemy się skończą. Tak działa wszechświat. Potwierdzam. I polecam. Krystian Filipiak. Przedostatni rozdział. Czas skończyć. O, bo jak najszybciej. A! Co? Trzy? Serio? Boże! I ja wejdę na pokład. Aha, dobra. Nic już nie robię. To wszystko dzieje się samo. <clears throat>
You're doing the right thing, Isaac. We're together now. The way it always should have been. I knew you'd come back for me. Nothing could stop us now.
Dobra, to jest <clears throat> trochę chore, to co ona do nas mówi, no ale okej. Alternatywne rozwiązanie ukończono! A, martwa przestrzeń! A, kończy się, kończy się, wszystko się kończy. W ogóle jesteśmy na tej kolonii całej. Wow, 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 wow. Kolonii? Czekaj, tak, czekajcie, tak, nie wiem, jak coś nazywa. W każdym razie jesteśmy tam, skąd się wziął ten cały marker. Idź tu, podnośniku, co jest? Wytyfy! Jeśli to trzeba w tamtą stronę, to faktycznie jestem głupi. Tak, to o to chodziło, jej! Tyle zachodu o takie głupie gówno z metalu czy czegoś, nie wiem. Malowane farbką czerwoną.
Isaac, the marker needs to be returned to the pedestal chamber.
What?
Use the loader to bring it there and place it on the pedestal. Replace what was taken and make us whole again.
Weź już się ogarnij z tym Make Us Whole Again, Boże, ile można? Umrzyj. Nie. No, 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 dawaj, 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 bo on już tutaj robi, kurde, żywego trupa. Bardzo dobrze, bardzo, bardzo mi się podoba taki scenariusz, gdy one nie mogą nic zrobić. To jest po prostu świetne. Bo, wow, słychać dziwne dźwięki. To na pewno nie matka roju. Nie, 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 to nie może być ona. Wow, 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 ej, kolej, skąd się tu wziąłeś? Nie, nie, dobra, nie ma amunicji. Do akcji wchodzi piła plazmowa. Ciach, ciach, ciach. Co tu się w ogóle... A, dobra, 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 się zamyka to. Ale tam też coś jest do kliknięcia. Czy tam będzie ta cała... Jak ona ma? Cholera, wpadło mi z głowy. Ona ma... Cholera! Nicole, o właśnie, Nicole. Tu tam jest dużo miejsc, tak dużo miejsca. Czemu ja nie pamiętam takiej przestrzeni? Na co komu tyle miejsca? Na co? O Boże, jakieś mosty, nie mosty. Co? Ej, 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 ej!
Dobra, to... Czekaj, marker. Co się stało? Okej, dobra. Trzeba użyć stazy. Woohoo! Kto by się spodziewał? Taka niespodzianka. Dawaj, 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 dawaj. No dawaj! A, w ostatniej kurde chwili.
Warning.
To mi wyszło.
Quarantine lockdown initialized.
O Jezu, kwarantanna!
Unknown bioforms detected in the area. Security has been notified.
Cześć! Stęskniłem się za wami. Tak naprawdę to nie. Oj, brak amunicji. What? To go nie trafiło? Serio? Jezu! Z dupy! Się tu wziąłeś! Ile was tu jest? Do cholery! Jezu, ja w tym momencie straciłem wszystkie apteczki. Zostały mi, kurde... <laughs> Jezu! Moc tego lasera stykowego, trochę czego? Trochę gówna. Kurde, nic mi nie zostało. Czemu jest... Jezu! Nienawidzę tej gry. Dobra, marker, chodź, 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 chodź. Nie ma co zwlekać. Byle jak najszybciej. Jezu, gdzie? Gdzie jesteś? Jezu, z tej strony też. Nie, no nie, no nie, no nie, nie mam amunicji. Co? Nie, o nie, ja umarłem.
Quarantine lifted.
Dobra, wcale tak dużo życia nie straciłem przez to, przez ten wybuch i spoko, fajnie, jest dobrze. Ah. No dawaj, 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 dawaj. No, czy coś tam jeszcze jest, czy to już koniec pomieszczeń zamkniętych? Nie, jeszcze! Czemu nie? Co tam w ogóle jest? Jezu, tam jest ten śmieć. Serio? A ja nie mam amunicji.
Nie, ja poważnie, ja nie mam, ja nic nie mam. No, co to jest? Jezu, muszę przeżyć na tych stykowych. A ten laser w ogóle jakiś beznadziejny się zrobił. Zamiast robić jednego wielkiego pierdolnięcia, jak robił zawsze, to... Co jest? Jezu, nawet stąd mnie biją. Dobra, nie, ja już tutaj nie będę gadać, bo tu trzeba... Nie wiem, trzeba po prostu kończyć, bo czas kończyć. Więc dziękuję za uwagę, mam nadzieję... O Boże, przepraszam. <laughs> Mam nadzieję, że się podobało i no i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.